Siemaneczko, siemeczki, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale i dzisiaj lecimy sobie odcinek z e, odcinek z Danger Zone'a. Myślę, że takie odcinki wam się spodobają, jest to, e, jest to początek, myślę, że bardzo fajnej serii, która się, a, która się spodoba. Na początku Danger Zone mi się bardzo nie podobał, lecz zacząłem w niego pykać i naprawdę, i naprawdę okazał się fajnym trybem. Dlatego myślę, że na odcinki po prostu będzie perfekto. Jeśli wam się podoba, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale, oczywiście kto nowy z dzwoneczkiem, żeby e, was nic nie ominęło. Zobaczymy, czy tutaj mój ma mikrofon. Hi.
Hi. Do you speak Russian? No?
No.
Okay, go speak English.
Zobaczymy, czy tutaj będziemy samotnymi wilkami, którzy, wiecie, startują po drugiej stronie mapy i, wiecie, zabijają i tak dalej, się łączą w końcowej strefie, czy razem będziemy się tutaj trzymać razem. No, wydaje mi się, że tutaj będziemy takimi samotnymi wilkami, którzy, którzy spotkają się na końcu i dokończą dzie dzieło, które, e, które każdy z nich zaczął, czyli po prostu wygrana. A w skrócie, mamy tu gdzieś gościa na blisko. Jeden jest tam, drugi jest tu. No dobra, ja tutaj tą miejscówkę mam obcykaną, bo zawsze tutaj na Frostbite lecę. Wiem, gdzie mniej więcej są broni i tak dalej. Ziomek penetruje ten stok, stok cały narciarski. Ja sobie tutaj ogarnę wszystko inne. I w tym domku u góry. O, mamy raport o strefie, o strefie zagrożenia. Bardzo, ba, bardzo, bardzo mi się to podoba. Jeszcze gdyby to nie była nowa, a może jakaś, może jakiś karabin maszynowy, to byłoby dużo lepiej. Ale nie ma co. Nie ma, nie ma co też, to też narzekać, lepsza nowa niż nic. A mówiłem o, o, karabin, o tym, o karabinie maszynowym. I tutaj mamy od razu gościa z P dziewięćdziesiąt. No nic, no, no niestety, no niestety się tak dzieje, że po prostu koleś ma lepszą dużo broń niż my. I jeszcze w, w nieodpowiednim momencie yy, się, się zrespimy. No kurczę, mieliśmy bardzo, bardzo dużego pecha, ale to nic, jeszcze możemy na spokojnie taką grę dociągnąć do bardzo, faj, do bardzo fajnej pozycji i nawet wygrać. Tutaj mój ziomek jeszcze nie zginął, a ja bym potrzebował broni. A mamy coś do, do otworzenia broni. Nam się przyda, może jakiś pistolet gdzieś, coś, nic. No mamy amunicję, ale sama amunicja nic nam, nic nam, nic nam nie daje. Tak jakby. O, Możemy sobie kupić na przykład takiego P M A. E, miejmy nadzieję, że tutaj e, amunicję mamy, więc poczekamy po prostu sobie na tego P M A. Więc e, muszę wyjść z pomieszczenia, no tak, bo drony jak będą blisko, to tutaj wyjdę sobie od tej strony, się wydaje. Tak, wyjdę sobie od tej strony i wydaje mi się, że tutaj nikt nas nie powinien zabić. Tworzymy sobie od razu to. Mamy bombę. No, dalej, zrzucaj. No, zrzucaj. Irytuje strasznie mnie to, że te drony długo czekają. To mnie bardzo irytuje. I dobra. Mamy broń, która jest ba- bardzo, bardzo spoko. Jest lepsza niż Bizon, czy tam nowy i tak dalej. Tutaj ktoś stawia ładunki. Może uda nam się tego pana dziś wyhaczyć i, i nawet może zabić. Ogólnie ja na Danger Zone kiedyś bardzo dużo podjeżdżałem i tak dalej, ale zauważyłem, że jak podjeżdżam i nawet mam dużo fragów i nie wygrywam, to bardzo dużo na tym tracę, także bardziej kampimy, czekamy na takie, wiecie, proste fragi, jak ktoś podejdzie, niż, niż tutaj się pieprzamy i robimy zadymę. A jak wiecie co? Każdy się do mnie zbliża. Ja sobie pójdę do jakiegoś domku i coś bym, coś bym, coś bym poszukał. No bo na razie to wiecie, że jestem na razie goły i wesoły, mam tylko... Mam sto dwadzieścia H P, co prawda full. Bardzo mnie to cieszy. Ale no nic poza tym, nie? O, tu na przykład mamy Kevlar, którego chciałem kupić. Już mamy tutaj spokój z Kevlarem. Tutaj gościa, gościu leży. Gdzieś tu może w okolicy będzie drugi i nam się uda zneutralizować cały oddział. Bardzo, bardzo by mi wtedy... Wtedy było po prostu fajnie, mniej ludzi, tak to koleś się odrodzi. Czekamy sobie tu na tego pana. Dobra, nie spodziewa się nas tu. Dobra, udało nam się wyeliminować oddział. Jakby ktoś pytał, to nie widzieliście, nie? Yy, nie widzieliście tego, że ja go tutaj nie mogłem trafić. Mamy... No mamy w sumie spoko lód. Ja chciałem jeszcze widzieć, jak stoimy z amunicją. Nie mamy amunicji. To pewnie musimy sobie kupić amunicję. No tutaj mogłem dużo, dużo wcześniej gościa zabić, lecz zwarzywiłem. No nie będę się usprawiedliwiał, że po prostu przed chwilą wstałem, no bo nie, nawet nie wypada się usprawiedliwiać, ale to nic, to nic nie szkodzi.
Tak wiecie, żeby jeszcze sobie op- opatrzyć trochę się z C S-em, to przed nagraniem tego odcinka zrobiłem sobie Overwatcha. W ogóle widzieć, jak to, jak to ten C S wygląda. To tutaj sobie pan kupił nóż. Sobie kupił pan, którego tutaj wcześniej zabiliśmy. Dobra, mam takie uczulenie, że jeszcze zawsze sobie sprawdzam, bo tyle razy już tak właśnie zginąłem. Sobie brałem. Czy tam jest typo? Tak. Guy here.
Okay.
Ja się tam z kimś bije. Dobra, ja bym sobie kupił zastrzyk, bo wiecie, zastrzyk zawsze spoko. Ja zawsze jestem tym typem, który lubi się dużo leczyć i mieć zawsze te, te dwa zastrzyki. Widzicie, tak jak widzicie, ja tutaj nie podjeżdżam, staram się mieć taką taktykę, po prostu wiem, że, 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 że za to jest więcej punktów. A, i staram się nie podjeżdżać, tylko właśnie kampić na takie proste, proste, proste fragi, tak jak był to przed chwilą. No, dalej zrzucaj to. Ja ogólnie bardzo tu mam dużego pecha, jeżeli chodzi o, o, o timing w Danger Zone. Ja zawsze biorę coś, jak typo mnie podjeżdża, to jest po prostu standardowe. I bardzo, bardzo, bardzo mnie to irytuje. Dobra, tutaj widzę, że bombka podłożona i pięciu tylko już wrogów zostało. I mamy zrzut. I ten zrzut bardzo nam, bardzo fajnie, bardzo fajnie, że ten zrzut tutaj mamy. On coś zaznaczył. Poczekamy sobie po, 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 po prostu na to, na ten zrzut. Wychodzi na to, że tutaj nikogo w towarzystwie nie mamy, także po, po, po prostu poczekam na lepszą broń. Mój tam zabija nieźle. A i czy mój ma, czy mój ma, e, tak, mój ma haksy najprawdopodobniej, bo to ma takie fajne zmieniające się coś. To jest taki nick, że to co masz, jakby to ci się wy, wy, wyświetla w niku. Także no... Wygrana wręcz gwarantowana, tak bym powiedział, <laughs> tak by, tak mogę to fajnie nazwać. Dobra, ja tutaj nic nie słyszałem. O, mój...
No, go say one, two H P, one, two H P.
Dobra, kozak, mamy akacza. I czy mój się odrodzi? Mój się nie odrodzi. A nie, odrodził się. No i git. Come, uh, you have uh, weapon here.
Drop me pistol, drop me pistol. Ah, okay, I take.
M P siedem, yeah.
Uh, thank you. Thank you.
No problem. Nie dam mu akacza, no jak kurde, nie mam, nie mam pewności, że, że haksuje. Ja nawet nie, nie, nie popieram haksów. Choć powiem wam, że akurat chcę awansować, no bo niemiłosiernie mnie boli, że wygrałem i spadłem.
I naprawdę, i naprawdę chciałbym no, awansować. Z powrotem i po prostu wygrać. Nie wspieram cheaterów, ale e, czterech wrogów. No i dobra, my mamy jakąś taką pozycję. Uh, zone is there. Here. O, i ja bym powoli tam zmierzał, tylko widzę, że mój ziomek tam ogarnia wszystko. O kurde. Nowa meta. Dobra. To się tam pali. Yy, guy here. Die.
Nice.
One more, one more.
Um.
Dobra, leczymy się.
Dead.
Good job. Only two guys left. Dobra, ja nie mam w ogóle nic amunicji. Tak żebym sobie wziął. Dobra, git chat. Weźmiemy sobie zas zastrzyk. Weźmiemy tutaj, co po nich zostało. Uh, zone is there. Dobra, ja bym poszedł sobie do strefy. Ale kurczę, macie lagi, nie wiem czemu. Muszę ogarnąć ten, czy ten danger zone po prostu coś... Coś wali. Dobra, jakby jeden ziomek jest tam u góry. Tam jest. O kurde, nie, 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 jest strefa.
Go maybe. Okay.
Someone is shooting to me. Guy here. Died.
Nice. Nice, nice, nice. Okay, okay.
One guy left. O dobrze, wygraliśmy.
Nice.
Pierwsze miejsce. Bardzo, bardzo fajny meczek. Zapowiada się, no zapowiadał się źle, ale tutaj mamy fajne pierwsze miejsce. Rzucę z lagami, nie wiem, muszę je ogarnąć, nie wiem, nie wiem, o co chodzi tutaj. Obciążenie, nie, nie, nie wiem, nie wiem, o co chodzi, czemu tak macie, nie wiem, spadki do pięćdziesięciu. O, tutaj gdyby nie ja, tutaj ten ziomek by, by tutaj nie wiem, czy by ugrał. I czy dostaniemy awans do elitarnego lisa łowcy? No, zobaczymy, zobaczymy. Czy będzie rank up?
Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. I mamy awans, dziękuję bardzo. W pierwszej grze i już awans. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. I jeszcze jaki drop, włókno węglowe. Fajnie, bo nie mam akurat skina e, do U M P, dlatego będziemy grać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Myślę, że wam się podobało. Z góry przepraszam za te lagi, nie wiem czemu. Mm, czemu tak się stało, naprawdę nie wiem, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli wam się podobało, napiszcie jakiś fajny komentarz, przypnę wam, wam serduszko i tak dalej. E, na pewno możemy sobie fajnie popisać. E, jeszcze raz podziękuję za oglądanie, dziękuję za zmontowanie tego filmu Adiemu dziewięćdziesiąt Live oraz Teksiaczkowi za zrobienie fajnej miniaturki lub Adiemu i myślę, że po prostu będzie, e, będzie kozacko. A ja co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie, zostawcie suba na kanale, kto nowy oczywiście z dzwonem, żeby nic was nie minęło. I co? Nie, bez przedłużenia. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, cześć.